W dzisiejszym odcinku postaramy się y, przejść sto dziewięćdziesiąty dziewiąty świat. No bo jak wiecie, w poprzednim odcinku trochę minęło czasu i jakby ja już zdążyłem przejść do drugiego świata. I chcę powiedzieć, że przepraszam, że nie było komentarzy, ale pod tym filmem będą komentarze, no i jak mówiłem, ktoś z was będzie mógł wygrać tego przepięknego peta. Jest ich... On bardzo dużo kosztuje, więc jest tęczowy i jest, jest efektem niebiosa, więc myślę, że to się bardzo opłaca, więc tylko co musicie zrobić? Zostawić łapkę w górę, napisać komentarz ze swoim nickiem do Robloxa. Ja wam wyślę to i musicie jeszcze tam napisać y, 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 fajny pecik i wtedy, jakby wiecie, wyślę wam tego pecika w grze, ta, w skrzynce tej. Więc no, wpiszcie. Okej. To teraz możemy się przejść do kolejnego świata. Okej. Mam takie mocarne pety. O, i może może jeszcze sobie kupić więcej do ekwipowania tych petów. Tylko ja chyba se wezmę tego peta. Jakby nie będę tego robić, bo i tak nie mam jakichś mocarnych petów. Już będę miał jego sobie po prostu, bo potem będzie... Albo dobra, kupię sobie miejsce. Jakby sobie ja potem wywalę tego peta i będziecie mogli mieć. A, to się on się nie, nie ekwipuje. Okej, to jest dobrze. No i już prawie mam cały rządek. Że i ma, w ogóle możecie zobaczyć, że mam milion diamentów. Kiedyś takiej forsy nie miałam, ale teraz już mam. No i niestety stracę ten milion. Ale czego się nie robi dla odcinka. Straciłem milion, ale dzięki temu możemy sobie equip, equipnąć lepsze peciki. I ja szczerze chyba zrobimy sobie unboxing jajec w tym świecie, bo myślę, że mogą być dobre jajca w tym świecie. Okej, zobaczmy. Kupuję. Okej. Naprawdę to nie ma. Okej, zobaczmy. No i mamy te peciki i teraz możemy sobie ekwipować. Okej. Możemy sobie je ekwipować. To na pewno... What? Co się tu stanęło? Halo, Preston!
<gasps> Pety mi zniknęły! A nie. Tu są. Okej, czyli Preston nic się nie stało. Ale myślałam dosłownie, że Preston już to zrobił. Że te pety już nie chcą się ekwipować. Ale okej, działa. I one jakby zobaczyć, jak zob- możecie zobaczyć, one są mega dobre, te peciska. No i jeszcze przez to, że jakby nie było tych komentarzy, nie mogliście pisać, zrobię zaproszenie, do, że będziecie mogli ze mną grać i być na odcinku. No, no, więc musicie napisać komentarz, e, musicie po prostu powiedzieć swój nick i ja was dodam, ale nie, i, ale, ale żeby wybrać jakby tego peta, ja nie wiem, czy to już mówiłem, ale trzeba napisać komentarz dobry pecik, to wtedy dostaniecie tego pecika. I, I oczywiście nick w Robloxie. I wyślę wam jego, więc warto. No i żeby mnie dodać, musicie, musicie napisać swój nick z Robloxa i napisać Ertyk dodaj mnie, to ja was dodam, wylosuję tam jedną osobę, którą dodam i jak mówiłem, będziemy się starać przejść do sto dziewięćdziesiątego dziewiątego świata. Myślę, to będzie potężnie. I sorry, jak będę się kaszleć, bo jakby mam, do, mam dosyć duży katar. I dajcie znać mi, co to jest, bo ja tego używam, nie wiem, czy to zdobywać więcej monet. No nie wiem. I dziękuję, że mi tam było tyle wyświetleń pod tamtym filmem. Była masa tych wyświetleń. No więc nagrałem, więc nagrałem, więc nagrywamy kolejny film z Pet Simulatora. I nie patrzyłem, tam chyba było sześć łapek w górę, więc i tak bardzo dobrze. Czy tam trzy nawet. I tak było mega dobrze na tym film. Coins pięć, okej. No więc na pewno będę, myślę, grać z widzami, jak mówiłem. Będę grać. I będzie jakby... Teraz w opisie będzie mój D C. Jakbyście się zastanawiali, jak się gra nazywa Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, ale pewnie każdy z was już wie. I ostatnio zrobiłem, gdzie, wiecie, deal życia. No i to był dobry deal życia. Dobra. To zobaczmy sobie tu. Uuu, darmowa skrzynka. Okej.
I w ogóle ja chcę... Zobaczcie, ile jest tych światów, gdzie tu jest. Tu. Jeszcze mamy dwa światy. W tym świecie będziemy jeszcze dzisiaj chyba. A w tym to może no, jak mi się uda na kolejnym odcinku. Nie wiadomo. Więc szykujcie se się na kolejny odcinek ze Simulatora. Jak mówiłem, postaram się przejść, postaram się ukończyć ostatni świat, czyli świat czwarty. Fanta, fantaz, fantazji świat i świat yy, próżniowy. No więc warto zostać, war, warto zostać, no i jeszcze yy, chyba nie pamiętam, pamiętam czy mówiłem, jakby sorry. Yy, musicie zostawić suba, żeby wygrać tego pecika. No taki sub i wtedy wygracie. I dziękuję, że aż przybyły nam dwa, dwie subskrypcje. Jestem tak zadowolony. I jestem tak bardzo zadowolony. I przepraszam, że nie było tajemniczej osoby, bo ta osoba nie ma czasu. Niestety. Chodzi mi o ta osoba, która będzie na specjalu. Nie ma czasu niestety akurat. Teraz. Diamenciki. I pod Q mamy deskę. Warto wiedzieć. No i dzisiaj najbardziej się skupimy jakby na tym świecie. Żeby wbić świat y, dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ale nie wiem. Jest możliwe, że dobijemy się do dziewięćset i myślę, że jednak tak zrobimy i popatrzymy na jakieś oferty na Trading Plazie, jakby wiecie, jakie tam są dobre oferty, one są w ogóle dobre, czy opłaca się je kupować i sprawdzimy takie oferty. Okej. I zobaczmy sobie kolejnego gifcika. Okej. Okay. I... Teraz czekamy, aż będę mnie stać na te pieniądze. O, idziemy do kisz. O, prezencik. O, zbity. Bić ten prezencik. No i chyba akurat sobie nie kupię nowych petów. Co tak dużo? Pozwólcie mi, że sobie wyposażę się w nowy skład. Okej. Co to są za postacie? Ja nie pojmuję tego. Ale one są dobre. Okej, więc Robo Axelot? Nieźle.
Więc zamiast tych słabych pecików, które są tak słabe, że nie chce mi się na nie patrzeć, weźmiemy sobie coś lepszego o wiele, czyli tego i masę tych. Wtedy mój skład będzie mega dobry. I zobaczymy, jak, jak będzie w Pet Simulatorze. Okej, zobaczmy sobie, jak to szybko wbija. Już my to dobijemy w pięć sekund. I za niedługo chyba nam się po-, powinien pojawić Rebirth. Mi się coś tak wydaje. Bo Rebirth jest tak co trzydzieści światów, mi się wydaje. I mi się wydaje, że na dziewiątym ś-, na dziewięćdziesiąt, na dziewięćdziesiątym świecie albo dziewięćdziesiątym dziewiątym jakby będzie Rebirth, wiecie, Rebirth będzie po prostu. I ku-, kupujemy znowu nowy skład. Co chwilę muszę kupować nowy skład. I na przykład, i to nie ma... A, to są gwarantowane już te. Więc okej, biorę sobie te gwarantowane. Lecą te akseloty. No i dajemy te najlepsze. Te dobre. Okej. No i daj. No i będziecie jak będziecie, będziecie mogli mi wysyłać jakby jakieś oferty. Ja będę je analizować. Bo staram się znaleźć, ja to mówię już oficjalnie, staram będę się znaleźć huge peta. Będę pracować na huge peta, jakby, bo strasznie chciałem mieć huge peta. Chciałem mieć w Pet Simulator X, ale przez to, że wyszło dziewięćdziesiąt dziewięć, to zrobię to zamierzenie, to chcę wykonać to marzenie w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli jakby, o, szczęśliwy blok. Czyli Lucky Block, to on tak działa, że my jego służy, on daje taki efe-, efekt chyba szczęścia. Jak będziemy tam chcieli zdobyć tego Titanica, to sobie zrobimy ten event, myślę. Że to będzie najlepsza opcja, bo wtedy będziemy mogli szybko zdobyć. O, prezenciki. Okej, zbite, zbite prezenciki. Biorę to na parę hitów. Co jest? siedem aż tysięcy? A, to już jest gwarantowany ten pecik. Okej.
Okej, ten pecik już jest gwarantowany tu. Więc weźmy sobie, unequipniemy te słabiackie pety. Łe, po co mi to ktoś dał? Zastanawiam się. Jak mamy te pety, dajemy sobie te dobre pety. Czyli bardzo dobre jakby. I teraz jak mamy te bardzo dobre pecika, peciki, to teraz to rozwalamy w, w pięć sekund. Jeszcze kiedyś się pomyśleć, że jedną monetkę rozwalałem w minutę. Teraz to jest nie do pomyślenia. Okej, okej, okej. Tak se pochodzę tu, zobaczę, jak mi pety zbijają. I zrobimy to może hacker obby, więc myślę, że chyba na tym świecie, chyba zrobimy ten świat i zrobimy se hacker obby. Bo ile będzie to potrzeba do dziewięćdziesiątego świata, to zobaczymy. Bo to jest strasznie dużo i tak monet. Więc no, jakby się zastanawiali, po czym jest ta waluta, to ona jest po tych Emerald Coin. No, więc pójdziemy se zrobić to obby i chyba nie zrobimy tego dziewięćdziesiątego świata, ale będę miał świat y, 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 dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, y, co ja mówię, świat sto osiemdziesiąty dziewiąty i zróbmy sobie to hacker obby. I pójdziemy na trading plaza wyhaczyć jakąś ofertę jak ostatnio. Ej, to jest proste. A, bo mi się wkra... Co? A nie mogę tego dotknąć. Bo jak dotknę tego, to jakby chyba odpadam. Okej. Co jest? Naprawdę to jest jakiś haker. Wychodzimy. Pójdziemy se y, na y, Trading Plaza, jak mówiłem. Gdzie tu jest Trading Plaza? A tu nie. I pójdziemy się, zobaczymy, jakie pety wystawiają ludzie. W jakiej cenie. I zobaczymy, Zobaczymy, czy będą jakieś fajne ceny jakby dla mojego tego pecika, jakiegoś tego dobrego. Strasznie. O, fajny kotek jednorożcowy. Trading Plaza. Okej. Zobaczymy, jakie są oferty robią ludzie. I zobaczymy, czy one są mniej więcej opłacalne. Jakby ja sam obstawiam, ile kosztują te, te pety, bo ja jakby no Cosmic Value to ja nie sprawdzam, bo tam niestety tylko da się sprawdzić Huge Pety i Titanic, a ja nie mam żadnego. I nie wiem, zobaczmy, ile on kosztuje normalnie. Zobaczmy. Ale mi się wydaje, że on jest za drogi. No, on jeden milion. On item. On jest za tani. Tani mega on jest. No i co prawda ma ten level dziewięćdziesiąty, ale to nie jest jakiś, żeby on był jakby, wiecie, tańszy. I Titanic, Mimikas skarbów, y, Mimic Skarb, Mimic Skarb, coś takiego. Ile ich jest? Jest ich mniej niż dwa tysiące. I szczerze, to jest dobra oferta. Nie no, ona jest trochę za droga. No, parę milionów. Ona jest strasznie za droga. I zobaczmy ludzie, jak to tam jest na aukcji. Taką oni chcą książkę. <gasps> To jest coins, taką. To jest ta. To wystawimy sobie może coś na aukcję. A. Okej, umieścimy się na aukcję. A, nie da się, okej. To zobaczymy się. I ludzie walczą o nią aż tak? Ile ona jest warta? No nie, nie, chyba nie jest tak dużo. A ludzie tak o nią walczą. I mamy tu jakieś huge pety, które by się łapały w moją cenę. Ale jak mówiłem, ma mniej niż milion. No coś, coś, coś chyba ziomek ma złą cenę. Co on jest taki drogi? Co? I, ich jest mniej niż dwieście? Co jest? Jest ich mniej niż dwieście. I tu mamy peciki, które są dobre, ale mi się wydaje, że będziemy mieć lepszą cenę. Peciki. Jakby ta Trading Plaza jest taka trochę nie w mojej cenie, więc myślę, że dzisiaj już sobie skończymy odcinek i niara.